Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku. Dziś zaczynamy w stajni. Idziemy zaraz po owce. Tu już wszystko sobie pozadawałem im na wieczór. Jest wieczór, więc trzeba iść po owce. Godzina siedemnasta trzydzieści i lecimy. Tu wszystko już mają. Siano, woda, pasza. Jeszcze zanim to zbieramy sobie jajka u kur. Już jest jesień pełną parą. Liście już praktycznie wszystkie opadły. Jeszcze jest trochę, ale to z grubsza już opada. Kurom ścielane jest, yy, ścielane, ścielane jest liśćmi, jak widzicie, i przez to nie robi się takie błoto u nich. Yy, polecam tak podścielić. Kury chodzą fajnie po liściach, błoto się nie robi, więc jest wszystko elegancko. Dobra, wejdźmy, pozbieramy jajka. O, tu są trzy. Tu jest jedno. To ostatnie gniazdo, nie wiem, wybrały sobie takie na... E, wypróżniają się tam i nie znoszą tam, nie wiem czemu. Te trzy gniazda jedynie podobały sobie, a tamto takie jakieś odpadowe. No, tu mamy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kury jak na razie się jeszcze dobrze niosą. Yy, przez to, że dostają mieszankę, yy, paszę, bo bez paszy to już by pół z tych jajek nie było. Na piętnaście kur to i tak to dobry wynik, że się jeszcze niosą o tej porze roku tak dobrze, więc fajnie. Tak pewnie za miesiąc już tyle jajek nie będzie, bo one zaczną się pierzyć. Yy, te pióra zimowe będą już zakładać, to, to, to już się tak niesły nie będą. No, jak na razie jeszcze jajek jest sporo, więc trzeba korzystać. No, u kur nic praktycznie się nie zmienia. Koguciki rosną. Tutaj jeden, tutaj drugi. Mm, jeden kogut zostanie na starego. Fajnie się udało, bo jest cztery kurczęta. Dwa czarne koguty i dwie białe kurki. Tu jest jedna i tam jest druga. Więc fajnie im to kurze to wyszło. Na początek miała pięć młodych kurcząt. Jedno gdzieś zginęło. Też byłby kogutek. Też czarny był. No i zostało cztery. Też dobrze. No, dobra, lecimy do pola.
Idziemy już do owiec. Jak widzicie, droga już cała w liściach. Drzewa zrzucają praktycznie wszystko. Tak wygląda jesienią ten lasek. Tutaj wiosną było wszystko zieloniutkie dookoła. Nic praktycznie tam nie było widać, a teraz już wszystko opada. Leży na ziemi. Tu nigdy na drodze tego nie zgrabuję. Jak leży, to mi to nie przeszkadza. Jedynie tam. No i tu pomału. Jeszcze poczekam z tydzień, aż reszta liści yy, opadnie i trzeba będzie grabać. No, coś pewnie nagram z tego grabienia, bo jest... Pszk, zaraz pójdziecie. Bo jest, jest tego dosyć sporo. Jak widzicie, tu wszystko z liści. Tam, w tamtym ogrodzeniu troszkę jeszcze jest. No i tu pod tą lipą sporo też tego leży. No, moje owieczki tutaj. Nadal siedem sztuk. Yy, kilka już, dwie bodajże widać, że już nabierają krągłości, że są kotne. Yy, ta tutaj, co teraz biegnie, taka połowa. I ta za nią, Benia. Iskra i Benia, już po nich widać, że się robią grube. O, widzicie? Ta i tamta. Najprawdopodobniej na styczeń, yy, styczeń, luty będą już pierwsze wykoty. Tak coś przewiduję. No. I tu młode owieczki, ta i ta. One pewnie za niedługo albo już mają ruje. Zobaczymy. Ta jest taka fajna, jest taka ciemniutka. Macie porównanie tą ciemną i tą jaśniutką. Fajna ta wyszła. Ona z wiekiem y, zrobi się bardziej jaśniejsza, taka podobna do tej. Na razie jest taka ciemniutka, fajna. No, Gucio robi się już z niego bydle, kozak. Widzicie, ta grzywa już coraz większa się robi. Cały czas krąży przy owcach, obwąchuje. O, widzicie? Taki kawaler się zrobił. Już kawał barana z niego. On będzie jeszcze o połowę większy. Od tej owcy będzie większy trochę nawet. Więc kawał z niego barana wyrośnie. Próbuję mu zdjęcie zrobić, ale teraz Benia tu mi stoi. O! Cyk. Elegancko. No.
Co, będziemy czekać na wykoty. Owce dzisiaj moje są tutaj na tym pastwisku. Razem chodzą z tymi od sąsiada. Nic sobie nie robią. Cap jest na uwięzi, na łańcuchu, więc nie zakoci. A też się nie boję o to, że zakoci, bo po pierwsze on jest na łańcuchu, a po drugie moje owce boją się do niego podchodzić. Tak samo do tej owieczki. Nie znają się i boją się do niej podejść. Widzicie, krajem, krajem. Nawet baran za owieczkami chodzi, a do tych nie podejdzie. No, tu jest owieczka. Idziemy jeszcze teraz przepiąć barana. A zanim to, mała zmiana. Wczoraj Wczoraj yy, przyjechał sąsiad i zaorał tutaj mamie taki kawałeczek na wiosnę, żeby miała gdzie sadzić jarzyny, więc tu ma zaorane. No. I u mnie e, maliny wyścinałem już na zimę. Niech już e, będą sobie ścięte. Na wiosnę ładnie od, odbiją w górę i będą sobie rosły. Już wam pokazuję. Maliny ścinam, zostawiam tak dwadzieścia piętnaście centymetrów yy, łodygi, a reszta zostaje ścinana. Nie widać, bo trochę liście przysłoniły, ale tak jak teraz to chyba widać. Jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rządków malin. No, one jak urosną na wiosnę, to się rozsieją. Od korzeni też puszczą nowe pędy, więc tu ładnie wszystko malinami zarośnie. No, na tamtej kwaterze już owce prawie wszystko wypasły. Już tam praktycznie nie mają co wygryzać. Jeszcze na chwilę tu puściłem na tą kwaterę, bo tu już przeżarły wszystko, więcej liści niż trawy. Te kępki takie większe to tego nie jedzą, bo tam musiały odchody pewnie zostawić i tam gdzie wypróżniają się, to tam nie chcą jeść tego, tej trawy. Tak jak krowa, jak zrobi placka, to dookoła placka wygryzą trawę, a ta co jest bliżej placka, to zostaje. No.
Dostały też siana dziś całą kostkę. Jeszcze im tu zostało, więc jutro sobie to dokończą jeść i drugą kostkę znowu dostaną, bo już zacząłem dokarmiać owce, bo już nie mają za zbyt czego wypasać, więc już trzeba siano dostarczać. E, też z tego względu wpuściłem tutaj owce moje, bo jak zobaczą, że cap je te kwiatki, co wam wspominałem, to myślę, że i moje owce by się za to wzięły. Nie wiem. Ale kwiatki, chodzi mi o te już, co pokazywałem. Takie o, coś to ala stokrotka, nie wiem, takie coś. No. Cap czeka, aż go e, przepnę, więc e, zabieramy go. Tu mam młotek. Teraz młotek sobie bierę, żeby go głębiej bić, bo jak nogą wbijałem samą, to on i tak się uwalniał. Dobra, przepniemy go teraz tutaj. Dalej. Niech wypasa. Tutaj go wbiję, bo tu jeszcze są te kwiatki, to jeszcze wypasie. Dobra, pierwsze nogą i później bardziej w ziemię młotkiem. No i młotek niech sobie leży tu. Niech się pasie. No teraz beczy trochę za owieczką. Już leci owieczka. Owieczka zaciekawiona moimi owcami. Przy nich stoi, a on sam to beczy za nią. No, więc dobra, to na dziś wszystko. Takie jesienne obejście po działce. O, widzicie, już próbuję na rogi brać. Jesienne obejście po działce. On się taki agresywny zrobił, bo czuję, że chyba któraś owca u mnie ruje ma. I on taki właśnie agresywny się zrobił, leje cały czas po sobie, żeby zachęcić owce, żeby podeszła, ale moje owce się boją, nie podchodzą do niego. No więc się nie boję, że zakoci i też na łańcuchu jest. No, dobra, na dziś wsio. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się, cześć.